Dzień dobry Państwu, właściwie dobry wieczór. Ja z tego względu, że już muszę właściwie, jeszcze 15 minut mi zostało, już muszę uciekać. Dwa słowa. Pierwsze do przed chwilą omawianego problemu. Decyzja o rozbiórce praktycznie została podjęta. Podjęliśmy już pewne kroki, żeby zorientować, jakie są koszty, wykonawcę, jak zagospodarować ewentualnie materiał rozbiórkowy. Jeśli chodzi o plan miejscowy, to już podjęliśmy kroki w celu wskazywania terenu, granic planu miejscowego. I ja myślę, że podjęcie uchwały, burmistrz złoży wniosek do Rady o podjęcie uchwały intencyjnej, czyli o sporządzenie planu miejscowego. Ja bym chciał, żeby to było w czerwcu. Jeśli nam się uda to wszystko dobrze spiąć i złożyć wniosek do Komisji Komunalnej, więc ten wniosek wraz z granicami planu miejscowego dla centrum Chwaszczyna chcielibyśmy w czerwcu, aby już ten plan był procedowany. Ten plan gdzieś w granicach, ponieważ nie jest to dla jednej działki, będzie to pewnie jakiś większy obszar, będzie gdzieś tak w granicach półtorej roku trwał sporządzanie tego planu miejscowego. Czyli jeśli chodzi o to, to jest na dzień dzisiejszy mam taki stan. Wracając do uchwały, uchylenia uchwały, jeśli chodzi o żwirownię, to tak jak pan burmistrz na dyskusji, którą tutaj przeprowadzaliśmy prawie miesiąc temu, tak, obiecał, na tą sesję już są przygotowywane materiały o wniosek burmistrza o uchylenie tej uchwały, która została podjęta z miesiąca stycznia. Także tak jak pan burmistrz obiecywał, w jak najszybszym terminie, no nie dało się na poprzednią, materiały są przygotowywane na majowej sesji będzie podjęta taka uchwała. Dziękuję Państwu i życzę miłych obrad i dobrej nocy.